Bardolino to nie tylko Muzeum Oliwy. Bardolino to również Muzeum Wina. Bardolino to mała wioska rybacka, która teraz już jest dość turystyczna, z przepiękną promenadą wzdłuż jeziora Garda. Bardolino to również apelacja, która słynie z produkowanego wina Bardolino czerwonego. Jest to wino wytrawne, które jest produkowane z dwóch szczepów winogron oraz wino różowe. Rodzina Zeni, która produkuje od 1870 roku wina, zaprasza nas do tego muzeum, byśmy poznali, jak robiło się wina, oraz do sklepu, gdzie możemy zakupić wina. Słuchajcie, wstęp do muzeum jest darmowy oraz jest tu degustacja. Możemy spróbować ośmiu wspaniałych win, które nadają się do makaronów, białego mięsa czy dań jarskich. Jeżeli będziecie nad Gardą, polecam odwiedzić to wspaniałe miejsce. Na zdrowie!